Dzień dobry, dzień dobry. Porozmawiajmy o peppermint. To jest jeden z moich najbardziej ulubionych olejków, który używam codziennie. E, uwielbiam go nakładać. To jest olejek, który jeżeli nakłada się go na ciało, a można, to sugeruję, żeby jednak go rozcieńczać e, olejkiem e, na przykład jojoba, e, czyli jojoba, albo e, jakim, e, jak się, po prostu żeby go rozcieńczać, jeżeli nakłada się go na skórę. Jest to taki olejek ochładzający, czyli na przykład jak jedziemy samochodem na dłuższej, przez dłuższą trasę, jesteśmy zmęczeni, można wziąć troszeczkę peppermint na, tutaj na koniec, na, jak to się mówi, na, na, na gardło i na tutaj z tyłu i sobie nałożyć i wtedy nas bardzo ochładza i budzi. Ja na przykład, jeżeli mam tens, tensję, na przykład ym, troszeczkę boli mnie głowa, lubię nakładać sobie kropelkę i tutaj sobie nałożyć na, na, na tutaj z, z boku głowy. Ym, Również y, uwielbiam y, z tym moje dziewczynki bardzo uwielbiają ten, na przykład jak się robimy y, taki y, ciastka czekoladowe, kilka kropelek do, do takiego przepisu wsadzić do, y, do tego mix i wtedy tak super smakuje. Ja go również uwielbiam nakładać na herbatę, czy jak mamy torebkę herbaty, to otwieramy z tej małej torebeczki i wtedy, o, jak mamy taką torebkę herbaty, otwieramy i wtedy możemy nałożyć kropelkę na, na, na tą torebeczkę i zaparzyć i poczekać. Także, bo jak się wsadzi olejek na, do, na dole do wody, to on pójdzie na dół, bo ma cięższą konsystencję niż woda. Ale jak wsadzimy tutaj kropelkę na, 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 na tą torebkę, torebkę od herbaty, to wtedy zostaje to w herbacie i wspaniale smakuje. I to jest bardzo taki, tak jak powiedziałam, ochładzający olejek. Jest bardzo dobry też, ja go często używam, jak na przykład mam jakąś niestrawność, problemy, nie że problem, ale takie problemy z, z, z brzuchem czy z trawieniem, z metabolizmem, z metabolizmem, jest rewelacja. A najlepiej go dostać w tym zestawie Make a Shift, w zależności czy jesteś w Polsce, czy jesteś w Stanach, um, i wtedy dostaniesz dwadzieścia pięć procent zniżki, ale możemy na ten temat porozmawiać. Zrobię, zrobię jeszcze kolejne wideo, jak dostawać olejki na, za najlepszą cenę, ale chciałabym najpierw, żebyście wiedzieli, co z nimi można w ogóle robić, dlaczego warto je kupować. Peppermint jest super. Będę miała kolejne, będę robiła kolejne videos o, o innych olejkach, żebyście wiedzieli, czy to jest coś dla Was. Dziękuję.